Ok, jesteśmy z powrotem. Klikłem zamiast wejścia z cięcia, klikłem opuść. Więc będzie kolejny odcinek. Jej! Zamiast jednego będzie dwa. Niestety. I tym razem, jeżeli będzie też taka długa misja jak ta, czyli po prostu nie starczy czasu, to będzie albo dwa odcinki, albo będzie po prostu dłuższy odcinek. Bardziej to dwa będą. Misji tej, gdzie... No nie będę wam spoilerował. Chcecie pewnie sobie dyskretnie sobie pooglądać ten kanał. Bez niczego, tylko sobie po prostu pooglądać. A teraz gadamy z GRE!
Tu Crane.
Raportuj.
Mam kolejne zadanie od Raisa, ale tym razem będzie niemiło. Kazał mi wymusić haracz od okolicznych grup ocalałych.
Po prostu rób, co ci każę, żeby nie stracić kontaktu. Pamiętaj, jaka jest stawka.
Te, bez odbioru.
Co się drzesz? No. Odbierz haracz w warsztacie Jafara. Pamiętam, gdzie to jest. No, to ja będzie warsztat Jafara.
Karim, jestem na miejscu.
Trochę ci to zajęło. Sprężaj się z robotą. To dopiero pierwszy przystanek.
Cześć.
Ty jesteś Jafar?
A kto chce wiedzieć?
To nieistotne. Ważne jest to, że przysłał mnie Rais, a także to, że wisisz mu forsę.
Nigdy cię wcześniej nie widziałem. Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś jakimś przybłędą? Odwal się!
Co powiesz na to, żebym połamał ci obie nogi i powlókł przez miasto, żebyś mógł osobiście obgadać tę sprawę z Raisem? Na pewno ci wszystko ładnie wyjaśni.
Okej, okej, Red. Już widzę, że jesteś jednym ze zbójów Raisa. Tylko oni mają takie gówniane charaktery. Masz, oto moja forsa. Bierz ją.
A następnym razem...
Przywitam cię jak najmilszego gościa. Mi kasa, su kasa. Tylko nie rób mi krzywdy, dobra?
Spoko, i tak nie mam chyba jak.
Hej, mam teraz coś naprawdę wyjątkowego.
Dobra, to sklepikarz.
Karin, to ja. Musiałem staruszka postraszyć połamaniem nóg.
I zadziałało, czyż nie? Następny przystanek to osada rybacka. Kieruj się na wschód, do wejścia do tunelu. Ich przedstawiciel zawsze tam na nas czeka.
Tego tutaj gościa nigdy nie widziałem. Z młoteckami. Bierzemy ten zwykły młotek. I lecimy do osady rybackiej. Prawie. Zostaw mnie. No. Bo panie przychodzą. Przychodzą pani. Dobrze, dobrze, już. Tak, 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 tak. O. To jeszcze? Czekaj, tak. Coś mi tak się... Coś mi wpadło do gałej. Po schodach się tak nie chodzi. Dzisiaj chodzi się.
Crane, brachu, jak ci idzie?
Załatwiam sprawy dla Raisa. Ma dużą władzę i ludzie się go boją.
To jest kurde fakt. Słuchaj, stary, czasu mamy mało. Kończy się antyzyna i wstyd przyznać, ale zaczynam się bać.
Staram się jak mogę, Brecken.
Wiem, wiem. Rozumiem. Chcę, żebyś wiedział, o co idzie gra.
Też jestem zarażony, pamiętasz? Nie brak mi motywacji.
Dobra, dobra. Mam tylko nadzieję, że szybko wrócisz do wieży.
A cześć. No, spadaj. To się nazywa zabójcze spadanie ze schodów.
Naprawimy siebie. Lecimy. Czekaj, bo królik mi tutaj coś robi. Okej, wróciłem. Królik mi tam grzebał w czymś. Pewnie w żwirku. Bo mu nasypałem do kuwety. W sumie to nawet nic mnie nie goni. To ja wam zrobię taki prezencik, że wam pokażę królicka. Chodź tu, Kikuś. To jest mój królik. Czekajcie. Ale solidniej go walnij. Zaraz Kikuś się pokaże, zaraz. Okej, na czym stanęliśmy? Aha. To jest mój króliczek Kikuś. Bardzo fajny. Tyle wam tu zajęło dojść? Zrzut! Widziałem zrzut. Dobra, pójdziemy z niego, bo jest blisko. Uuu. Okej, tam jest. No koło wieży, no. Dupska mi się nie chce ruszyć, a gadają, że umierają. Zdążyłem przed biegaczem Raisa. Pierwszy raz zdążyłem zabrać zrzut. Czekaj, jakie będzie zdziwienie Raisa, jakim ukradłem zrzut. Ale mniejsza z tym, skopiujemy sobie go. Będziemy mieli ich tysiące, nawet miliony. Oczywiście, że ja bym chciał mieć tych łapek. W ogóle to trzeba się pobawić w prawdziwego youtubera. I ten odcinek będzie taki trochę inny, czyli sobie pożebrzemy. Zostawcie lajka, subika i takie tam rzeczy. To naprawdę umie motywować.
Napiszcie jakiś komentarz w końcu. Ciągle tak patrzę, patrzę, tak codziennie. Nic. Pamiętam to. Nie cierpiałem tej misji.
Karim, w życiu czegoś takiego nie widziałem. Wielki, nadęty, zarażony właśnie eksplodował.
Ta, nazywamy ich purchawami. Nasi chłopcy używają ich do zabijania innych zarażonych. Strzel do nich, a rozwalą wszystko w promieniu 3 metrów.
Kpisz sobie?
Zachowaj dystans, a wszystko będzie w porządku. A co z kurierem? Był tam?
Nikogo tam nie było. Same zombiaki.
Dobra, musisz więc chyba iść prosto do wioski. Szukaj gościa, który nazywa się Gursel.
A drugi tunel też taki sam. To są jedne z najgorszych zombiaków, które się obijają przez całą grę. To strasznie się obijają. Niczym dziesięciolatek na święta. Czyli na niedzielę. To jest most niesławy, którego kochałem. Ale nie w nocy. Pięknie świecił, tylko że w nocy tam się roiło z tych przemieńców. Których poznaliśmy w poprzednim Nie, nie poprzednim. W misji Zrzut. Dzisiaj chcę w końcu kończyć tą misję Układ z Raisem. To była jedna z takich dłuższych misji. Ja już zasadę rybacką. Tylko że jeszcze nie w tym stanie, co była zawsze.
Halo, Karim. Dotarłem do wioski, ale tam jest cała pieprzona horda zarażonych.
Pozbądź się ich. Bierzemy kasę za ochronę, czas więc trochę pochronić.
Au. A!
Masz! Uhuhu, to było dobre. Ostatni strzał. Zamknij bramę i pozbądź się zarażonych. Przecież pozbyłem się ich raz następny. Prędzej to ja tu umrę niż zamknę tą bramę. Mogę zamknąć tą bramę? Czy nie? No ale... Było strzelać się tym wszystkim. To tu!
Trzeba zamknąć bramę, zanim więcej tych śmierdzieli tu wlezie.
Oszczędzę wam trochę czasu i wejdę od razu do domu Gursela.
Hej! Jest tam kto?
Ciszej tam! Ściągniesz potwory.
Pozbyłem się ich, ale lepiej wzmocnijcie bramę, zanim przylezie ich więcej.
Pozbyłeś się? Kompletnie?
Jesteś Gursel? Przysłał mnie Rais.
A, ty robisz dla Raisa. Coś czułem, że to zbyt pięknie wygląda.
Już dość zabraliście. Już więcej nie damy. Firkin, powiedz mu.
Ayla, proszę, już lepiej ja z nim pogadam.
Tak nas nie można traktować. Firkin, skopię ten twój zad. Dalej, Firkin, lej go w łeb.
Miły Bóg! Kurczę, nie chcę kłopotów, ale płaciłem już w tym miesiącu. Niedługo nic już nie będę miał.
To zupełnie nie mój problem. Rais ma dostać pieniądze. Jak nie, tobie i twojej kobiecie może stać się krzywda.
W dupie mam twoje groźby. Skop mu zad, Firkin!
Weź, daj spokój, Ayla! Dobra, masz, nic więcej nie mam.
Prawdziwy facet by mu dokopał.
Nie będę przeszkadzał. Masz chyba większe problemy niż brak pieniędzy.
Ma.
Dobra, Karim, mam kasę od Gursela. Nienawidzę się teraz, ale kasę mam.
Odraza do siebie zanika z czasem. Została jeszcze jedna zbiórka ze stacji promów na Starym Nabrzeżu.
Jest tu prom?
Był, Zanim marynarka nie posłała go na dno zatoki. Dziesiątki ludzi ugrzęzły tam, czekając na następny, ale nie było żadnego następnego.
Zostały jakieś łodzie?
Tak, ale każda łódź, która próbuje opuścić zatokę, ląduje na jej dnie.
Dobra. Fizyka w tej grze działa. Przystani prąd tam. Po drugiej stronie, okej. Nie trafiłem. Pamiętam, jak się robi duży hałas, to się spod tych samochodów dużych i małych wchodzą zombiaki. Tak w nieskończoność. No spadaj.
Palant nie może tu wejść! Mam u ciebie dług, chłopie.
Dzięki. Aha! Pierwszy raz musi być. Dajmy ten zwykły miotek i spadaj z tej zatoki. Idziesz tu. Okej. Poczekajcie chwilę. Okej, jesteśmy. Niestety muszę kończyć ten odcinek. Zakończymy sobie szybkim zabraniem kasy od tego gościa.
Przyszedłem po przesyłkę dla Raisa.
Już z powrotem? Dopiero co się wam opłaciliśmy, krwiopijcy.
Jestem tylko kurierem. Staram się tylko przeżyć jak każdy.
Tak? My też. Rais powiedział, że będzie nas chronił, jeśli mu zapłacimy, ale jak na razie tylko bierze forsę. Nie ma żadnej ochrony, tylko groźby. Ty jesteś inny?
Słuchaj, ja naprawdę nie mam na to czasu. Nie utrudniaj. Czy jak wam uświadomię, jak łatwo byłoby swajczyć całe to miejsce, dostanę kasę?
Jezu Chryste, wszyscy jesteście pieprzonymi potworami. Cała forsa jest tu w środku. Zabieraj i spierdalaj.
Nie robię tego z własnej woli. Wierz mi, że zdecydowanie bardziej wolałbym wam pomagać.
A jednak trzymasz z nimi, no nie?
Dobra, daj.
Dobra, Karim, odebrałem pieniądze z przystani promu. Będę się za to smażyć w piekle.
Witamy w klubie. A teraz wracaj tutaj po swoją nagrodę. Dobra robota.
<sighs> Nagrywam to za późno, jutro dokończymy ten odcinek. Tak więc kończymy na dzisiaj. I pa!